Święta Wielkiej Nocy za nami. Pogoda dopisała. Słońce świeciło pięknie. Nawet w domu trzeba było nosić okulary przeciwsłoneczne. Rzeżuchą obrodziło tak, jak ministrami w rządzie. Rząd Mateusza Morawieckiego, najliczniejszy rząd po 1989 roku, liczy już 112 ministrów i wiceministrów. W samym resorcie rolnictwa jest ich aż 7. Po co zatrudniać aż tylu? Ponoć dopiero siódmy znał wszystkie rodzaje zbóż.
Utrzymanie tylu posad generuje olbrzymie wydatki, ale na jakości się nie oszczędza. Tak jak na przykład w TVP, na którą rząd przeznacza miliardy. Ale wiadomo, że realizowanie misji nie może być tanie, szczególnie że coraz trudniej znaleźć chętnych, którzy chcieliby w tej telewizji wystąpić.
Witam serdecznie wyjątkowego gościa, witam, przywitajmy się ładnie. Tak, bardzo proszę.
Hej, dzień dobry.
Tutaj jest studio piękne, zapraszam.
Aha.
Może byś powiedział naszym widzom, bo nie wszyscy to wiedzą, właśnie jakie cechy są konieczne do tego, żeby wykonywać pracę aktora, właśnie cechy owczarków niemieckich.
Ho, ho, ho. My jako rasa mamy wspaniały charakter. Łatwo i szybko się uczymy, jesteśmy posłuszni, no może tylko czasami nie za bardzo, ale generalnie chętnie wykonujemy polecenia naszych opiekunów.
To dokładnie tak jak dziennikarze wiadomości, ale trzeba docenić, że było to bardzo odważne. Owczarek niemiecki w polskiej telewizji? A ponoć decydenci nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa. A pan dałby się zaprosić do TVP?
Nie.
Grażyna, do TVP chcą nas zaprosić.
Tak. Do TVP?
Ne. No pewnie, że dam się zaprosić na wywiad, mówisz i masz i idziemy. A jaka to telewizja?
TVP.
Ne. Poszli już?
Zaproście mnie! Przecież się umyję.
Mówisz, że zaprosili psa przede mną, a ja umiem tak. No, wiecie, kto jest moim panem? To jest jego kapeć.
Ribbit. Proszę pana, ja teraz nie mam czasu na wywiad. W Żabce jestem.